Nie potrzebujesz ani kawy, ani energetyków, żeby ruszyć z kopyta już od samego rana. Potrzebujesz czterech prostych kroków, które błyskawicznie uruchomią twoje ciało i mózg. Większość ludzi zaczyna dzień od sięgnięcia po telefon i wlania w siebie pierwszego kubka kofeiny, a potem dziwią się, że już po godzinie czują się wypompowani. Problem nie tkwi w braku pobudzaczy, ale w tym, że nie dajesz swojemu organizmowi naturalnego sygnału do działania, który jest wpisany w twoją biologię. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką powinieneś zrobić po przebudzeniu, jest wypicie dużej szklanki wody. To prosty sposób na nawodnienie po nocy i uruchomienie metabolizmu, który dosłownie kilka minut zacznie produkować więcej energii. Drugim krokiem jest 2 minuty intensywnego ruchu, pompki, pajacyki i przysiady. Cokolwiek, co podniesie tętno i zmusi ciało do wyrzutu adrenaliny i endorfin, bo to one zrobią więcej niż jakikolwiek napój energetyczny. Trzeci rytuał to kontakt ze światłem dziennym. Wyjdź na balkon, otwórz okno lub idź na krótki spacer i wystaw oczy na naturalne światło, bo ono resetuje twój rytm dobowy i wysyła do mózgu sygnał, że czas działać. A jeśli chcesz, żeby wyrwało cię z butów od samego rana, to przed spacerem dołóż najcięższy kaliber, czyli zimny prysznic. Lodowata woda to szok, który przełącza układ nerwowy w tryb pełnej gotowości, podbija dopaminę na kilka godzin i hartuje psychikę tak, że żaden poranny problem nie zrobi już na tobie żadnego wrażenia. Połącz te cztery kroki w codzienny rytuał, a poczujesz, jak nowa energia staje się twoim standardem i każdy poranek zaczynasz jak wojownik gotowy na każdy dzień.